Szczęść Boże, kochani. Witam serdecznie. Jak zwykle wszystkie istoty na ziemi, we wszechświecie. Każdą osobę, wszystkie krzewy, piasek, przede wszystkim piasek, ziemię, która nas nosi. Kochani, dzisiaj taki temat. Bardzo dużo dostaję listów, e-maili, telefonów od, yy, od świętych osób. Kochani, jest taki problem, wirus, yy, epidemia, yy, malutkie dzieci, wszystkie noworodki, małe dzieci, które się dopiero urodziły, dzieci starsze, rzucają się, to jest, rzucają się na święte osoby. Próbują wykorzystać te osoby. Kochani, musimy wspólnie wszyscy się modlić o to, żeby ten wirus się skończył, żeby to wszystko miało sens i żeby nie było już takiej nagonki na te święte osobistości, kochani. To są zazwyczaj panowie w czarnych sukienkach. I przez to, że noszą te czarne sukienki, ubierają się w nie, są święci. I dlatego te dzieci się rzucają na nie, próbują wykorzystać sytuację, że widzą pana w sukience. Kochani, nie wolno tak robić. Musicie wszyscy powiedzieć swoim dzieciom, nawet noworodkom, co się urodziły, że nie wolno takich rzeczy robić świętym osobom. I to przesłanie dzisiaj. Dla wszystkich ludzi na całym świecie jest bardzo ważne. Bądźmy razem, się złączmy w naszej, naszej wierze. Nasza wiara musi być mocniejsza od tego, że te dzieci zachorowały. One wyzdrowieją, kochani. Niedługo. Szczęść Boże.